Komunii z Bogiem pragnę żyć, tylko w Tobie, Panie, i z Tobą być. Komunii z Bogiem pragnę żyć, tylko z Tobą być.
Tu robiliśmy, śpiewaliśmy.
Błogosław, błogosław, duszo moja Pana, wszystko co we mnie, Jego najświętsze.
Dużo się modliliśmy.
Moje uwielbienie ofiaruję Ci. Tyle mogę Tobie dać, tylko Ty masz siłę wyrwać mnie. W Tobie moje życie jest.
Panie, zobacz ręce me wzniesione. Panie, zobacz ręce me wzniesione.
Leć, muzyczko, do niebiańskiej krainy. Powiedz Bogu, że go za to wielbimy. Leć, muzyczko, do niebiańskiej krainy. Powiedz Bogu, że go za to wielbimy.
Bo tu jest bardzo fajnie.
Nie chcę już więcej życia na krawędzi, sprawdzać, czy spadnę, kiedy zrobię krok. I jak daleko, nie jest za daleko, koniec zabawy, robię w tym wzrok.
Bo tam jest wolność i moja przestrzeń, czyste powietrze, by naprawdę pięknie żyć i wcale święte nie znaczy nudne. Do przodu będę biec, ile mi starczy sił.
Sprawdź to, bo ja nie chcę więcej, gnać byle prędzej, upadać niżej, chcę być ciebie bliżej zawsze. Dostrzegać w tym, na co patrzę, twoje ogniwo, bo twą perspektywą wolność. Ja materią żywą, mądrość twa, niech pokonuje mą skłonność. Bo ja mam dość, dość upadków, wybrałem ciebie, koniec zdradliwych faktów.
Nie chcę już więcej życia bez kolorów, tej gry pozorów, brudnych szarych barw. Żegnam krainę niewyraźnych kształtów, z powiewem wiatru kończy się mgła. I oto wolność i moja przestrzeń, czyste powietrze, by naprawdę pięknie żyć i wcale święte nie znaczy nudne. Do przodu będę biec, ile mi starczy sił.
Niech tak jak Pan Bóg życia nie ubarwi.
Dla mnie jest to niezapomniany klimat, w którym mogę spotkać swoich przyjaciół z pielgrzymki, jak i ze wspólnoty Ruchu Światło Życie, z którymi jeżdżę na rekolekcje już od ponad 10 lat. Ale przede wszystkim mogę się zjednoczyć z Panem Bogiem i po raz kolejny poczuć moc i działanie Ducha Świętego i na nowo zrozumieć, czym jest magia i siła wspólnoty.
Na Wiślicy jestem pierwszy raz. Dowiedziałam się o tym od koleżanki. Teraz jesteśmy po adoracji Najświętszego Sakramentu, podczas której każdy mógł sam przemyśleć swoje sprawy i porozmawiać z Bogiem.
Na Wiślicy w zjeździe młodzieży jestem już 9. raz, a więc od początku do końca trwam. Zaczęło się to jeszcze jak byłem w seminarium, wtedy klerycy wszyscy wyjeżdżali. No i tak się zaszczepiłem takim wyjazdem. Dlaczego jeżdżę? Bo tam, gdzie jest jakieś dobro czynione, tam warto być, tam warto zabierać młodzież, która jest chętna na tego typu wyjazdy. A nawet tegoroczny temat w Komunii z Bogiem zachęca do tego, żeby być razem, bo komunia to jest wspólnota, to jest łączność ludzi ze sobą, a przez to ludzi z Bogiem. A oprócz modlitwy, oprócz katechezy jest czas na pogłębienie swojej wiary, swoich relacji z Bogiem, na to, by, jak to niektórzy mówią, odnowić swojego ducha, czy naładować jakieś akumulatory.
Nie bez przyczyny są chłopcy i nie bez przyczyny tak właśnie jest. Nie bez przyczyny są chłopcy i dziewczyny. Nie bez przyczyny tak właśnie jest.